Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj dalszy ciąg, tak jakby, ale tak jak widać nie ma już balansera. <clears throat> E, także pokażę Wam, jak sprawa wygląda bez balansera. Czyli tak jak wczoraj roboczo nazwałem, grupa A, grupa B, włączone równolegle i szeregowo. Czyli tak to wygląda. W tej grupie B, o której mówię, można cofnąć się do wczorajszego filmu, też było trzynaście, trzynaście sześćdziesiąt osiem i teraz weźmy pomiar, zróbmy na, na tej tak jakby grupie B i na tej grupie nie B, a A. I na tej grupie troszeczkę jest wyżej, bo wczoraj było siedem, trzynaście siedemdziesiąt dwa bodajże. Także troszeczkę jest wyżej, aczkolwiek nie przekracza tak jakby yy, ustawionego punktu ładowania, tak? Czyli ich nie przeładowuje. trzynaście osiemdziesiąt to jest punkt i od trzynastu osiemdziesiąt już zaczęłoby się przeładowywanie akumulatorów, to znaczy tutaj tej strony. Ok, to tak woli wyjaśnienia. Balansera nie ma, natomiast wczoraj za namową tak jakby kolegi z, z tutaj z YouTube przeprowadziłem test tego balansera na tych dwóch akumulatorach. Jeden to jest dziewięćdziesiątka, drugi setka. <clears throat> Także co chodzi o, o radzenie sobie balansera volt, tak, to na tych dwóch setkach radził sobie doskonale. Nie nagrywałem tego, bo to już było dość późno, e, także późno i, i bateria w telefonie już, że tak powiem, siadała. Także szybki test był, taki dwugodzinny, także te napięcia zostały elegancko wyrównane. E, różnicy bodajże tam było coś zero zero dwa e, miliampera, tak? Mili, mili, wróć, nie miliampera, miliwolta. E, a przed testem, tak jakby na tych to było różnicy, no ja akurat obniżyłem na jednym, także było różnicy ponad pół wolta, tak? W dwie godziny doprowadził do tego, że te potencjały wyrównał.
Także yy, odnośnie tego balansera nie twierdzę, że, że on jest zły. Na tych akumulatorach super działał, nie mam żadnych zastrzeżeń, natomiast z tymi akumulatorami sobie po prostu nie do końca u mnie radził. Natomiast jeśli ktoś szuka balansera, załóżmy dwa razy dwanaście, czyli spięte w dwadzieścia cztery, jak najbardziej polecam. U mnie się nie sprawdził do tych i tutaj będzie drugi balanser, już praktycznie jedzie do mnie następny balanser, także go tutaj będziemy podpinali i będziemy to i zobaczymy, tak? Czy się uda wyrównać to praktycznie, wypośrodkować te akumulatory, czy to się nie uda. Zobaczymy, no na tym polegają testy, tak? Także tak to wygląda. Dobra, tutaj może jeszcze przejdźmy na komputerek. Oczywiście świeci w, w ekran. Moment, coś muszę tu wymyśleć. Moment. Ok, jesteśmy. E, świeciło w monitor. Słabo było widać. E, także tak to wygląda. Akumulatory widać z paneli. E, ładowanie jeden, dwa, czyli to jest nie ładowanie, a utrzymanie, czyli konserwacja tych akumulatorów. W tym momencie jest włączona klimatyzacja. E, chłodzi budynek, a to sobie bierze z paneli, tak? Jeszcze tutaj na chwilę wejdziemy w raporty, jak to wyglądało. No tutaj chyba nie będę nic mówił, jeśli ktoś będzie chciał, to sobie prześledzi to i, i będzie sprawa jasna. Może tutaj powiem. Akumulatory utrzymywane sto procent, e, napięcie utrzymywane, czyli takie, jakie jest zadane, czyli bez balansera to napięcie nie jest przekraczane, tak jakby. I co tu więcej mówić? Nic się więcej nie, na ten temat nie da powiedzieć, tak? Okej. Także tak to wygląda. Może jeszcze tutaj się na chwilę obróćmy. Tylko teraz lepsze światło zrobimy.
Mamy lepsze światło. Także tak to wygląda. Dobra, może teraz jeszcze zobaczmy tutaj, bo tam ja wiem, że ta aplikacja gdzieś tam delikatnie, oj, oj, to się narobiło, czekajcie, nie, tak ta aplikacja delikatnie e, tak jakby przekłamuje, tak? Już to zauważyłem. O, i nawet widzicie, tak? dwadzieścia siedem i pięć jest, a jest, aplikacja podaje dwadzieścia siedem i cztery. Tak, tak, zgadza się. Także nawet do sześciu, także, także tak to wygląda. Jednak ten balanser coś i tutaj troszeczkę robił, ale sobie po prostu nie dawał rady e, z tym magazynem, tak? Ok. Przejdę może jeszcze do paneli, powiem dwa słowa, bo mnie tam pytaliście, żeby powiedzieć coś troszkę więcej o tych panelach, także powiem. No to zapraszam. Ok, jesteśmy przy panelach. Przypomnę, są to panele bifacjalne, e, które mają trzysta dziesięć watów, tak? Każdy z nich ma trzysta dziesięć watów. Są to panele rozbite, czyli uszkodzone, aczkolwiek nowe. E, także przejdę tak może po kolei, to sobie zobaczycie. Albo i nie zobaczycie, w tą stronę może lepiej, bo ja to gołym okiem widzę gdzieś tam, jak jest ryska, pęknięcie. Natomiast o, tutaj widać jest. I tu, o, o tu widać, że jest. Natomiast widzę na telefonie przez kamerę to nie bardzo jest to widać. O, tutaj delikatnie jest widać. O tu. Także jest widać. Przejdę od drugiej strony, pokażę. Nawet wróć, nie od drugiej strony, tylko od czoła. Pokażę ich tabliczkę, tak jakby znamionową, żebyście wiedzieli, co to jest za, za firma, tak? Ok, no to ja się tu ustawię i zaraz wam pokażę. Tak jak widać, tabliczka jest. Troszkę dłużej przytrzymam, żebyście mogli sobie skopiować, e, screena zrobić, później poprzyglądać. I jeszcze pokażę od tyłu. Ok. No i tutaj jesteśmy od tyłu tych paneli, tak? Tak jak mówiłem, konstrukcji nie pokazuję.
Bynajmniej staram się nie pokazywać. A to nie jest mowa o konstrukcjach, tylko o panelach, tak? I każdy jeden tak samo wygląda, tak? Na razie jeszcze przewody są niepodwieszone, tak jak to powinno wyglądać. I do tego, tylko może zaraz pokażę. No, z tamtej strony się nie udało powiedzieć czy pokazać. Natomiast z tej strony pod całą tą konstrukcję już została kupiona folia kiszonkarska, kiszonkarska, tak to się nazywa. Dzisiaj akurat przyszło, także zostanie ona pościelona, tak? E, tutaj delikatnie, żeby wychodziła do przodu e, i do tyłu maksymalnie, żeby odbijać, e, odbijać e, światło, tak? Bo sprawa wygląda u mnie tak, że teraz to jest na południu ustawione, natomiast później jak słonko przechodzi na zachód, to jeszcze mam taki tu przesmyk, gdzie to słonko pięknie operuje z tyłu po tych panelach, tak? Także może coś tam jeszcze się odbije, coś tam, coś tam jeszcze parę watów zrobi, tak? O, tutaj był ten, co robi brzydkie rzeczy, tak? No ale trudno. Takie życie jest, przyjdzie deszcz, to umyje. Ok, wobec tego sprawa jasna. Jeszcze raz tylko wspomnę o tym balanserze, bo żebyście nie odnosili wrażenia, czy nie, nie, nie twierdzili, że ja oceniam balanser, czy testuję balanser i go oceniam. Nie, ja tak jakby, czy ten balanser daje radę z moim magazynem. Czyli tak jakby dwa razy po dwieście amper spięte. Także nie była to ocena i nie jest to ocena tak jakby balansera, tylko ocena, czy balanser radzi sobie z moim magazynem. E, także na mniejszym, tak jak mówiłem wcześniej, radzi sobie doskonale, na większym jednak ma jakieś tam problemy. Bynajmniej u mnie, także tak to wygląda. Ok. Zapraszam na inne playlisty, trzymajcie się i do następnego. Cześć.